<laughs> Kaucja 10 koła. <laughs> Mamma mia. Nie będziemy jeździć.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
Dziś odpychanie. I ściana, no.
Wow. Ale se oddycha. Simon. Ludzka proca. Co to jest, kurwa?
Pionę przybij, Smarty, pionę im przybij. Nagrywaj, nagrywaj.
Z kodzikiem Smarty coś taniej?
Farmer! Wszystko przez farmera.
Elton John!
Elton!
Kebab.
Co?
Dzisiaj w bagażniku.
Nie.
Siadaj do
Naprawdę ma ksywkę kebab, kurwa?
bagażnika.
Z tyłu, no.
Gdzie mam skoczyć?
Dawaj.
Skakuj, dalej.
Ty, on mył włosy, czy ma takie kurwa gigatłuste włosy? Może od tego mu się wziął kebab. Będę kiedyś jeździł Mercedesem, widzowie. Nie wiem kiedy, ale...
Szybciej z tą lodziarnią!
To miało być zrobiliśmy, kurwa, a nie poszliśmy na ludzką procę.
Dobra, to
Lecę. To elo. Miło było was poznać.
Zaczepiasz nogi sobie tą niebieską tak.
Jak się czujesz? Co, stresik jest delikatny, czy nie?
No jest git, nie? Co się stanie, to się stanie. Jestem dobrej myśli. A zostawiam lajka chociaż? Lajka chociaż.
20 tysięcy i kepcia bez uprzęży, nie?
Dobra, to jest dobry deal. Zgadzasz się?
I w stronę lasu, żebyś się mógł drzewo łapać, tak? Tak?
Śmieszne.
Uwaga! Robić jeszcze, czy już lecę? Ten kask mi chyba spadnie. 3, 2, 1.
Ja pierdzielę! Ole kozak!
Ale nudy jebane. Poczciwy Krzychu, ile zarabiam, co z Martą, czy chcę mieć dziewczynę? <laughs> Co z Martą?
Siemaneczko, z tej strony Poczciwy Krzychu, witam was na moim kanale.
Interesuje mnie to pytanie.
Dużo ciche dni.
Na pewno jest gdzieś, o. <laughs> O, jak humorek.
Jak humorek. No i właśnie z tym mogę powiedzieć, że ostatnio bywa troszeczkę różnie, a to wszystko przez to, że ciężko mi ogarnąć jakieś fajne pomysły na odcinki.
Jak to? Kupił se nowe auto. Ma życie jak kurwa kierownik.
Nagrywa coś dla dzieci. Żyć nie umierać.
Wymyślam sobie je i są związane wtedy z samochodami. No a jak wiecie albo nie wiecie, dużo mojej widowni, dużo widowni reszty ekipy jest to młodsza widownia, która nie szczególnie interesuje się samochodami. No i wiecie,
<laughs> Co ty pierdolisz? Ja zawsze Hot Wheelsami się interesowałem. To sobie pomyślą tak, ale fajny Hot Wheels, tylko prawdziwy.
jak ktoś widzi odcinek z samochodem, to raczej niechętnie go kliknie, bo po prostu nie będzie go to interesować. No i przez to też
A w sumie racja. Przynajmniej dla mnie nudy to są te samochody teraz aktualnie. I mam to w dupie.
niektóre filmy właśnie głównie związane z samochodami robią mniejsze wyświetlenia, a do tego jeszcze ostatnio doszła fala spadków oglądalności. Oczywiście wrzesień, młodsi widzowie idą do szkoły, więc przez to w zasadzie każdemu od nas troszeczkę to pospadało, troszeczkę.
No ale co to za spadki? Nie wiem, spadki oglądalności na YouTube mi się wydają to jakieś mniejsze mają znaczenie, bo idą do szkoły, ale wracają, odpalają se pomidorówę i do pomidorówy se oglądają. Ile miesięcznie wydajesz na paliwo?
Idzie na paliwko. Odpowiedź będzie bardzo podobna do tej, ile miesięcznie robię kilometrów, ponieważ teraz jest słabe odniesienie, ponieważ strasznie dużo jeżdżę i na przykład pokażę wam przykładową fotkę, jak wyglądały moje faktury za samo paliwo z poprzedniego miesiąca. Dajcie mi chwileczkę. Tak wyglądały faktury za paliwo z poprzedniego miesiąca. Wyglądały faktury za paliwo z
No gdzie on zapierdala tyle? <laughs> Ale chujowy setup! Jaka myszka i klawa, kurwa, z Biedry. Za 5 dych zestaw. A tyle na paliwo wypierdala.
poprzedniego miesiąca i wyliczyłem, że było tutaj około 4,5 tysiąca złotych w samym paliwie z jednego miesiąca, więc dosyć sporo. No wiadomo, nowy samochód, dużo się jeździ, dużo się pali, mało też nie pali. Na początku, teraz chociaż jeszcze nie mierzyłem, bo odkąd mam ten samochód, nie kasowałem w nim licznika. No i teraz niby to spalanie jest tam chyba 13 litrów albo 13,5, ale bardzo dużo.
Jakbym ja tyle na paliwo wypierdalał, to bym nie miał za co żyć.
Kolejne pytanko, które zadawaliście właśnie przez Instagramka, to ile zarabiam?
Portfel Gucci!
To jest takie dosyć ciekawe pytanie. Niektórzy na to odpowiadają, niektórzy na to nie odpowiadają. Ja postaram się wybrnąć z tej sytuacji w ten sposób, że moje zarobki bardzo, bardzo czasami się różnią. To wszystko zależy od wielu czynników. Przede wszystkim kurs dolara, to czy są współprace, czy ich nie ma. Do tego oczywiście wyświetlenia filmów, które dają jakieś tam kwoty. Nikt w stanie nie jest chyba wyliczyć, ile jeden film potrafi zarobić pieniędzy. Zawsze się to waha. Więc czasami jest to 10 tysięcy, czasami 15, czasami 20. To wszystko jest totalnie różnie, ale wiecie, gdzieś tam furę uda się opłacić, mieszkanie uda się opłacić, zawsze coś tam zostaje, więc można powiedzieć, że zarabiam dobrze. Chciałbym oczywiście lepiej, ale no nie jestem wam
Właśnie, nie powiedział czy dolarów.
Za mieszkanie 0 złotych, za żarcie 0 <laughs> złotych płacisz, a narzekasz? No muszę na coś narzekać. Poczekaj, aż będę mieszkał w Warszawie. Wtedy będę narzekał. <laughs> Mieszkanie trzeba opłacić, czynsz, internet, jakąś kaucję wpłacić. A idź! Jeszcze samemu trzeba robić na jedzenie.
Ile łącznie miałeś wypożyczonych samochodów? Do tego pytanka już troszeczkę się przygotowałem. Pozaznaczyłem sobie wszystkie samochody, którymi śmigałem. Pewnie jak będę mówił, będą wam się tutaj wyświetlać na ekranie wszystkie po kolei. To mieliśmy później. Z tego co pamiętam, był Porszaczek. Był Porszaczek taki oto. To jest
Ja najdroższy samochód, do jakiego wsiadłem, to było Ferrari w salonie samochodowym. Ale tylko wsiadłem do niego i miałem 7 lat. <laughs> Następny to był chyba Merol Holaka. A następny to było Audi kuzyna. No i co? No i Skoda Fabia. A jeszcze Golfem Lukiego przeparkowywałem.
Które miałem wypożyczone.
Dobra.
Mam nadzieję, że o żadnym nie zapomniałem.
Wypożyczam samochód, widzowie.
Jeszcze raz sobie tu przelatuję przez galerię.
Zapomniałeś o jednym.
Mercedes.
O jakim?
Ja pamiętam ten samochód. Nawet odcinek w nim nagrywałeś.
Wypożyczanie. O dobra, tu mamy jakieś fajne. O, AMG GT 43 4MATIC. 1400 zł miesięcznie? O kurwa, 14 tysięcy, przepraszam. <laughs> Zera mi się pierdolą. Pora rano. <laughs> No co? <laughs> Kaucja 10 koła. <laughs> Mamma mia. Nie będziemy jeździć. Nie no, chuj z tymi wypożyczeniami. Średnie spalanie.
Co jak co, ale najlepsze cipkowóz to Skoda HTM Skoda Fabia Blood Trail Blood Trail.
Dzięki Skiba za $2. To prawda, nawet kiedyś przewiozłem 5 koleżanek w tym samochodzie. Jedna na kolanach z tyłu siedziała.